Jestem tutaj, żeby napisać swoją historię.
Takie serce, jak pokazaliśmy przedwczoraj, to możemy grać z każdym na boisku, nie ma żadnych, żadnej obawy, bo każdy, kto wszedł na boisko, dał z siebie sto dziesięć procent i dzisiaj ma być tak samo. Dawaj!
Bo musimy zagrać jako drużyna, jako monolit. Także my zawsze, jak jesteśmy w trudnej sytuacji, to się spinamy i ogień.
Tak jest! On się zawahał, tak, ale to żebyś wiedział, bo ty też później, bo ty też się zawahałeś. Obaj się zawahali.
Ale on miał piłkę.
No tak, tak. Dawaj dalej, dziesięć sekund za nami, mocno! piętnaście sekund! Dawaj tę sprawę!
Było dużo emocji, dużo walki z naszej strony. Uwierzyliśmy w siebie.
Dzięki za robotę, bo jesteśmy w tym miejscu, gdzie zakładaliśmy.
Każdy z nas chce grać i każdy z nas pracuje całym sezonem, żeby móc grać na mistrzostwach.
Ze sportowcem to jest troszkę inny tryb życia niż z normalnym, powiedzmy sobie, z normalną osobą pracującą.
A syn musi być z piątego lutego jak Cristiano.
Ja tak się tutaj znalazłem, k***a. Ludzie mi mówili, k***a, nie da się tu, ja nigdy tu nie będę, k***a. Mam trzydzieści osiem lat, jestem k***a, trenerem kadry, k***a. To jak ja mogę, to wy też możecie.
Jest to normalne. Patryk ma taki styl.
Po śmierci mojego taty przez kilka miesięcy chyba niemal codziennie byłem na u niego na grobie.
Mamy mistrzostwa w Polsce i y, ja jestem optymistą.
Dawaj, ej! Gramy czy nie? Chcemy grać! Dawaj, k***a!
Nie, że historię, że o, mam być królem czy gwiazdą świata, czy gwiazdą piłki ręcznej w Polsce. Nie o to chodzi. To jest historia dla mnie.